No witam wszystkich. W tym odcinku chcę Wam pokazać, w jaki sposób można się dowiedzieć, jakie MAC adresy, początkowe 3 bajty MAC adresu, czyli adresu fizycznego, karty sieciowej, czy innego urządzenia jak Bluetooth i tak dalej, do jakiego producenta należą. Można to znaleźć na stronie standards.ieee.org. Tutaj macie link, ja ten link umieszczę na dole w komentarzu. I tutaj macie takie coś jak OUI, czyli Organizationally Unique Identifier i lub macie Company ID. Tu macie też, że moglibyście zarejestrować własny, czy na przykład stworzyliście własną kartę sieciową, własny MAC, możecie sobie zarejestrować, kosztuje to, widzimy tutaj 1885 dolarów. Publiczna rejestracja UI, a prywatna kosztuje 1885 plus 2260. I dodatkowo corocznie się odnawia tą licencję i kosztuje to 2260 dolarów. Więc no to są takie koszta. Ale jeżeli jesteście producentami i tworzycie własne karty sieciowe, to tutaj musicie to opłacić. Tutaj macie tak zwany public listing. I teraz możecie tutaj wpisać MAC adres karty sieciowej. Ja tu sobie wpiszę na przykład lub nazwę firmy. Wyobraźmy sobie, ja sobie wpiszę firmę Juniper. Jest to bardzo znany producent sprzętu sieciowego. I tu mamy Juniper Networks i mamy tutaj pierwsze 3 bajty adresu, oczywiście szesnastkowo, adresu fizycznego. I mamy bardzo dużo tego. Czyli widzimy, jedna firma potrafi mieć więcej tych maków. Możecie oczywiście sobie wpisać na przykład taka firma jak Cisco. No weźmy sobie search. I tak samo Cisco Systems. Tu mamy adres San Jose, Kalifornia, kod pocztowy i tak dalej, ulica, więc wszystkie dane. Weźmy sobie na przykład, skopiujmy tutaj te początkowe 3 bajty adresu fizycznego i wklejmy. I jeżeli wyszukamy teraz, to pokaże nam się to samo informacja Cisco Systems. I tak jak mówię, no możecie sobie na przykład sprawdzić firmę Intel i tak samo Intel Corporation i mamy adresy fizyczne. Widzimy, że Intel ma też więcej. No i taka tajwańska firma TP-Link, producent sprzętu sieciowego tańszego i TP-Link Shenzhen, TP-Link Technology. Tutaj mamy Shenzhen, Chiny, chińska, przepraszam, ale Tajwan chyba to Chiny, no, nie jest pewny, to tutaj tak samo mamy MAC adresy, więc widzicie, w ten sposób możecie się dowiedzieć, informacje na temat waszego adresu fizycznego z tej strony. Lub też są inne strony, ja używam tej akurat, bo jest to organizacja odpowiadająca za standardy sieci komputerowych. Więc to wszystko, do usłyszenia i miłej nauki. Hej!